Jeśli posiadasz kredyt we frankach szwajcarskich i chcesz się od tego kredytu uwolnić, musisz wystąpić przeciwko bankowi z powództwem. W sądzie masz dwie możliwości. Możesz walczyć o unieważnienie zawartej umowy kredytowej lub o odfrankowienie kredytu. Do niedawna istniał niepisany podział umów na kredyty we frankach szwajcarskich na takie, które umożliwiały unieważnienie kredytu denominowanego oraz umowy obejmujące kredyty indeksowane, które mogły zostać odfrankowione. Najnowsze orzecznictwo Sądu Najwyższego, uwzględniające wyrok TSUE wydany w polskiej sprawie frankowej, przełamało jednakże ten schemat, gdyż zdaniem sądu również kredyt denominowany może zostać odfrankowiony. Zanim więc pójdziesz do sądu, warto dowiedzieć się, co to odfrankowienie tak naprawdę znaczy. Sformułowanie odfrankowienie powstało tak naprawdę na potrzeby kredytów frankowych i oznacza usunięcie z umowy kredytowej klauzul walutowych, które stanowią niedozwolone postanowienia umowne. Jak powszechnie wiadomo, umowy kredytowe we frankach szwajcarskich, czy to o kredyt denominowany, czy też indeksowany, zawierają postanowienia, które kształtują w sposób niekorzystny sytuację kredytobiorcy, a więc stanowią tak zwane klauzule abuzywne. Za niedozwolone postanowienia uznaje się w szczególności te zapisy, które uprawniają bank do jednostronnego, dowolnego i niczym nieograniczonego ustalania kursu waluty. Kurs waluty służył następnie do przeliczenia udzielonego kredytu oraz do ustalania wysokości poszczególnych rat kredytowych. W praktyce oznaczało to więc, że kredytobiorca nigdy nie wiedział, jaka kwota udzielonego kredytu zostanie mu faktycznie wypłacona. Nie znał także wysokości poszczególnych rat kredytu i salda swojego zadłużenia. Na skutek odfrankowienia umowy kredytowej usuwane są z niej owe klauzule niedozwolone, a kredyt staje się kredytem złotówkowym oprocentowanym stawką LIBOR. Odfrankowienie, w przeciwieństwie do unieważnienia umowy, nie eliminuje jednak umowy kredytowej z obrotu prawnego. Niemniej w pewien sposób ją uzdrawia, bo po odfrankowieniu umowa nadal obowiązuje, lecz w zmienionej formie. Nakłada na bank obowiązek rozliczenia się z kredytobiorcą. Zapisy uznane za niedozwolone tak naprawdę nigdy nie powinny znaleźć się w umowie kredytowej, zatem kredytobiorca nigdy nie był nimi zobowiązany. Co za tym idzie, wszelkie uiszczone na ich podstawie opłaty bank powinien zwrócić, gdyż nigdy nie powinien ich pobrać. W pierwszej więc kolejności po odfrankowieniu bank powinien zwrócić kredytobiorcy nadpłatę, która powstała na skutek uiszczania przez kredytobiorcę rat w zawyżonej wysokości, gdyż gdyby bank nie stosował niedozwolonych postanowień, kredytobiorca nigdy dodatkowych opłat by nie poniósł. W przypadku odfrankowienia na zwrocie nadpłaty sprawa się jednak nie kończy. Odfrankowienie wywiera skutki również na przyszłość relacji bank-kredytobiorca.
Usunięcie z umowy niedozwolonych zapisów powoduje, że zawarta umowa kredytowa jest nadal wykonywana aż do momentu całkowitej spłaty kredytu, jednak z pominięciem zapisów wyeliminowanych. Oznacza to więc, że pozostałe do spłaty raty zostaną obniżone, bo zaciągnięty kredyt stanie się kredytem złotówkowym oprocentowanym stawką LIBOR. Odfrankowienie powoduje więc, że nie tylko bank musi oddać kredytobiorcy środki, które pobrał bezprawnie, ale musi też dokonać ponownego przeliczenia pozostałych do spłaty rat, których wysokość z pewnością się obniży. Ponieważ odfrankowienie nie niesie za sobą tak definitywnych skutków jak unieważnienie umowy, jest to rozwiązanie często wybierane przez kredytobiorców. Pozwala ono nie tylko odzyskać od banku to, co bank bezpodstawnie pobrał, ale pozwala także na dalsze spłacanie kredytu w niższych ratach i bez wizji natychmiastowego zwrotu otrzymanego kapitału. Należy jednak bezwzględnie pamiętać, że po odfrankowieniu umowa kredytowa jest nadal ważnie zawarta i wykonywana. Kredytobiorca ma więc obowiązek terminowego uiszczania kolejnych rat, a jego nieruchomość nadal zabezpieczona jest hipoteką na rzecz banku. Odfrankowienie jest więc dobrym rozwiązaniem, gdy chcesz uwolnić się od franka szwajcarskiego, lecz nie od samego kredytu. Jest to rozwiązanie bezpieczniejsze od unieważnienia umowy kredytowej. Same banki również chętniej przystają na odfrankowienie umowy niż jej unieważnienie, choć proces sądowy także w przypadku odfrankowienia jest długotrwały i wymagający. Największą trudność stanowi precyzyjne określenie kwoty, którą bank niesłusznie pobrał, gdyż dokonując wyliczeń należy mieć na względzie zmienny kurs franka szwajcarskiego na przestrzeni lat. Po więcej informacji zapraszamy do subskrypcji tego kanału i na stronę frankowicze.net.